Wyświetlam pozyskane fragmenty myśli Antypata.
Zaraz.
Tu?
Zaraz. Tak. Zaraz. Zaraz. Tak.
Myśl Antypata odtworzona.
No to co my tu widzimy, Klik?
Magazyn czarnych kryształów. Otwarty.
Tak, ale również Antypata z jakimś nowym agentem.
Ale po co on mu daje futro? Przecież tu jest gorąco.
Dobre pytanie.
Zaraz, sekundę.
Udało się!
Ale dużo czarnych kryształów.
To nie czarne kryształy, Klekocie. To ciemność. Ciemność i pustka. Nic tu nie ma.
Zdążył je stąd wywieźć, a to drań. No i co my teraz zrobimy? Zabrnęliśmy w ślepą uliczkę.
Niekoniecznie. Patrz.
Co to jest?
Chyba fragment listu przewozowego. Jestem w stanie odczytać tylko jedno słowo. Tanzania.
A zatem kryształy zostały wysłane w głąb Afryki.
Do Tanzanii.
Chyba czas wrócić do Megalota.
Moment.
Arbuza? Dobre arbuzy, smaczne.
Dziękujemy. Dostaliśmy się do magazynu, ale okazał się pusty.
Prawie pusty. Znalazłem fragment listu przewozowego. Wygląda na to, że czarne kryształy zostały wysłane stąd do Tanzanii.
A zatem dodaję pozycję Tanzanii do naszej mapy pokładowej.
Klekocie, ten tamto agent Antypata, ten Egipcjanin. Poznajesz to futro?
Co robimy?
Działamy i to szybko, żeby nie zwiał.
Co to ma znaczyć? O, kręci mi się w głowie. Gdzie ja jestem? Gdzie mój wielbłąd?
Proszę się uspokoić. Jest pan w Moskwie. Został pan zahipnotyzowany i wykorzystany przez Antypata, ale już jest pan wolny. A teraz proszę opowiedzieć nam, co pan pamięta. To ważne. Musimy powstrzymać Antypata.
Ale mój wielbłąd!
No, mów pan. Wielbłąd się znajdzie.
Pracowałem sobie jak zwykle, wożąc dzieci turystów na moim wielbłądzie. I nagle podszedł ten typ i pyta, czy chciałbym, żeby świat był zorganizowany na odwrót i żeby wszyscy biedni byli bogaci, a chorzy byli zdrowi, a głupi byli mądrzy?
A kto by nie chciał, ale na odwrót oznacza również, że wszyscy bogaci staliby się biedni, a zdrowi by zachorowali.
Nie pomyślałem o tym. Powiedziałem, że pewnie, żebym chciał. Na co on wtedy wyciągnął coś czarnego z kieszeni i kazał mi się w to wpatrywać. Od tego momentu mało pamiętam.
Proszę sobie przypomnieć.
Pamiętam, że wysłaliśmy cały zapas czarnych kryształów do Wielkiej Brytanii i do Tanzanii. Spytałem, czy mu nie zabraknie tych kryształów, a on się roześmiał i powiedział, że ma ich całą fabrykę.
Antypat ma fabrykę czarnych kryształów. Interesujące. Nie mówił gdzie?
Nie, na pewno nie mówił. Pamiętam jeszcze tylko, że przylecieliśmy tu do Moskwy. Ja zostałem, a on poleciał gdzieś dalej, do Indii. To wszystko, co pamiętam.
Dziękujemy. Bardzo pan pomógł. Do widzenia. Wracajmy do Megalota. Znaleźliśmy agenta. Czaił się w metrze.
To jacyś amatorzy metra ci, agenci.
Coś wam powiedział?
Wiemy, że Antypat poleciał stąd do Indii.
Doskonała robota. Dodaję Indię do mapy.
Coś jeszcze z niego wyciągnęliście?
Nie wiem, na ile to jest ważne, ale mówił, że Antypat ma gdzieś fabrykę czarnych kryształów.
Co to niemożliwe. Zbadałem je. One nie należą do naszego świata. Jak można je produkować w fabryce?
No najwyraźniej można.
Słuchajcie, sprawa jest poważna. Muszę się tym zająć natychmiast i niestety muszę czym prędzej wrócić do mojego laboratorium. Nie mam tu na pokładzie odpowiedniego sprzętu.
Ale tato!
Misia, obejmujesz dowodzenie. Wiecie, co robić. Poruszajcie się dalej tropami Antypata, dekrystalizujcie agentów i wszystko, co zantypacili. Bądźcie ostrożni. Będziemy w kontakcie. Powodzenia!
Lepiej nie mówcie tego moim rodzicom.
Agent tanzański najwyraźniej nie próżnował.
Mhm. I ewidentnie zużył duży zapas czarnych kryształów.
Nie zwlekajmy zatem z dekrystalizacją okolicy. Namierzmy może wszystko, co wydaje się podejrzane.
A co to za olbrzymi lej?
Nie wiem, ale zastanówmy się. Przyjmijmy na chwilę, że ten lej to przeciwieństwo czegoś, co tu powinno być.
Przeciwieństwo leja to chyba góra, co?
Chyba tak. Ciekawy przypadek zantypacenia. Kierowca zamienił się miejscami z autem. Brm, brm.
Kolega chciał powiedzieć, że zaraz pana uwolnimy. Patrz! Jakiś świstek papieru.
Co tu jest napisane? Trzeba to zbadać na stanowisku badawczym w Megalocie.
Tu coś jest.
Kawałek papieru.
Już lecę.
Bierzemy.
I jeszcze jeden fragment.
Patrz! Lwy uciekają. Dziwne.
A widzisz gazelę, która na nie poluje?
Tak, to bez sensu, powinno być na odwrót.
W rzeczy samej. A zatem te zwierzaki zostały zantypacone czarnymi kryształami.
Sekundę. Idę.
Klik! Jakie są słonie?
Duże, mają trąbę i są ciężkie.
No właśnie, a ten jest lekki, bo się unosi. A zatem ewidentnie zantypacony. No, kompletne wariactwo, latające słonie, gadające dżipy. Antypat działa coraz bardziej skutecznie.
Trzeba to szybko posprzątać. Do roboty, chłopaki.
A spróbujmy złożyć tę notatkę.
Oto co znaleźliśmy.
A to na dole?
To fragment, który znalazłem w magazynie czarnych kryształów w Egipcie. Dobra, mamy całość. Instrukcja. Towar należy zakopać w ważnych miejscach. Dostarczyć do Mr. Kiboko, Park Narodowy, Serengeti, Tanzania.
No, kompletne wariactwo.
Gotowy do dekrystalizacji?
Zawsze.
Przeczytaj zadanie i udziel prawidłowej odpowiedzi. Musisz rozwiązać 5 zadań z rzędu, żeby rozbić strukturę krystaliczną.